Ale to już było i nie wróci więcej. Da da di da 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 di da. Da da di da di da. Da da di da da da. Da da di da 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 di da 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 da. Da da di da da. No. Da da di da da da. Da da di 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 da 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 da. A tu zobaczcie, moi drodzy, rośnie sobie autentyczna zimowa jabłonka. Autentyczna zimowa jabłonka tutaj rośnie. Będzie miała takie czerwone, wielkie jabłca. No, może one wielkie nie będą, bo w tym roku trochę jest za gorąco, za mało wody. No ale proszę zobaczyć, babcina jabłonka. Tu ją na wiosnę obciąłem wokół drzewa. Krzewy trochę na dole, żeby miała wilgoć, podlałem. Tam obciąłem z tyłu świerka, żeby nie zasłaniał. No i mamy jabłonkę. Tyle jest przyrody dla nas, ile świata wokół. Patrzcie, jak pięknie w pasiece wieczorem. Chłodek już jest. Już można odetchnąć, można odetchnąć. Już jest chłodek. Tutaj jest majowa rójka. Kiedyż ten maj był? 28 maja przyleciała ta rójka. Proszę spojrzeć. Siedzą sobie na deseczce. Wachlują. Dałem im też syrop wczoraj, bo to już trzeba karmić na zimę. Proszę zobaczyć, tu są nawłocie. To jest nawłoć. Nawłoć. Niedługo będzie kwitła. Piękna nawłoć. Jeszcze kwiatki zwinięte. Jeszcze zwinięte. Żółto-zielone, tak nieśmiało wychylają ten swój kwiatek. To będzie główny pożytek jesienny dla pszczół. Jak widzicie, wszędzie rosną kwiaty. Nikt tutaj nie wjeżdża z kosiarką. Nikt tutaj na szczęście na razie no, nie jest opętany spalinowymi możliwościami urządzeń sprzedawanych w sklepach. Zwierzęta, rośliny są tutaj bezpieczne. Nawet ludzie jak przychodzą, też są bezpieczni.
Pięknie wymalowany ul w sezonie. Osadziłem tutaj fajną mateczkę młodą. Będzie ładnie czerwiła. Już czuję wiosnę przyszłego roku. Jak tylko człowiek doczłapie, to już coś będzie. Tu, o tu. Proszę zobaczyć, o tu, o tu. Tutaj osadziłem jeszcze jedną rodzinkę, odkład zrobiłem. Tu w tym ulu. Z tamtej rójki. Tak pełno było w ulu pszczół, że zrobiłem odkład. Późny sierpniowy odkład, podłożyłem dwa mateczniki i zobaczymy, co matka natura doda do tego. Tutaj poddałem jajeczka też. Tutaj też jest już matka wykluta. Ładny, niebieski, odnowiony ul. Tutaj z tyłu też są poodkładane zwierzątka. Będą sobie wychowywały mateczki, bo pan z Tomaszowa nas niestety oszukał i sprzedał nam jakieś lewe matki. No cóż, dzisiaj oszustów w internecie całe mrowie. Tak, proszę bardzo. Zostałem z 30 ulami przed zimowaniem. Jestem z tego zadowolony, aczkolwiek nie jestem pewien, czy mi się to wszystko powiedzie. Proszę zobaczyć, jak kwietny jest ten ogród, pomimo upału, pomimo braku wody. Proszę zobaczyć, jak kwietny jest ten ogród. Wszędzie widać kwiatki, roślinki. Wszędzie zielono. Jabłonka jak wystrzeliła, proszę zobaczyć. Była malutkim krzaczkiem. Co prawda szerszenie i osy pokuły jabłka i już pospadały, ale one też muszą coś jeść. Jaki pięknie poświetlony szczyty krzewów podświetlone przez słońce. Proszę zobaczyć, jaki piękny kontrast. Ja jestem tym szczęściarzem, że nie jestem milionerem, że nie mam prestiżowej pracy. Jestem osobą stale incognito, jak to wymyśliłem ostatnio. Człowiek permanentnie incognito. Proszę zobaczyć, jak pięknie podświetlony świat słoneczkiem. Tutaj na włocie szykują się do kwitnienia. Mirabelki obok, gęstwina. Chłodek od nich wieje, bo tam woda się zatrzymuje. Ale ludzie o tym nie wiedzą, że woda się zatrzymuje w lesie, wycinają lasy i robią sobie podłogi.
A później mają upały, bo nie ma lasów i nie ma deszczów, bo woda została wyparowana. O, proszę zobaczyć, tu jest ofiara tych upałów. Piękny świerk, który już 3 lata temu usechł. Pozdrawiam wszystkich, którzy cieszą się, że jest tutaj pasieka, którzy wejdą na dobre słowo i wyjdą szczęśliwsi. Pozdrawiam Was, moi drodzy, pokazując Wam ten pięknie podświetlony świat słońcem. Do zobaczenia w następnym filmie.